Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj znowu nietypowo, ponieważ ode mnie, z domu. O czym będzie dzisiejszy materiał? Dzisiejszy materiał będzie o wspaniałym człowieku, wspaniałym moim zdaniem. Słuchajcie, kto czytał opis mojego kanału, to wie o tym, że ani się nie wstydzę, ani się nie boję tego, że jestem tak zwanym katolem, że jestem chrześcijaninem, że jestem wierzącym człowiekiem i całą moją przygodę z przyrodą i z lasem dedykuję przede wszystkim mojej rodzinie, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, dedykuję ją mojemu Stwórcy, który tak obdarza mnie takimi łaskami, abym mógł to robić już tyle lat, ile to robię. Kiedyś powstało coś takiego i dalej to jest. I dzięki Panu Bogu dalej mamy siłę, aby to ciągnąć. Dzisiaj odprawiłem moją rodzinę, czyli moją żonę i dwóch synów, ponieważ córka musi pracować, na pielgrzymkę na Jasną Górę, 34. już wadowicką. Idą 9. raz. Ja postaram się dołączyć w tygodniu, dołączyć bądź też gdzieś być bardzo blisko tej pielgrzymki, ponieważ Kora nie może pójść. Jak wiecie, psom nie wolno iść na pielgrzymkę, więc będziemy szli równolegle, ale będziemy się jakoś tam spotykać. Na całe szczęście z Wadowic do Częstochowy można przejść lasami, więc przecinając tylko jakieś główne arterie. Więc tak sobie to wymyśliłem, aby ułożyć taką trasę, żeby być na pielgrzymce, ale takiej własnej, duchowej, żeby ją przeżyć i będę szedł z Korą. A na postojach tych nocnych będę spotykał się z moją rodziną. I dzisiejszy materiał będzie właśnie o człowieku, który ujął mnie tym, że potrafi ze swoją rodziną zarażać ją pasją, że potrafi być z nią tak, jak nie jeden ojciec nie potrafi w obecnych czasach. Mowa o Szymonie z kanału Leśny Relaks. Ja śledzę internet, śledzę w ograniczonym stopniu oczywiście YouTube i jakieś takie inne rzeczy i wyławiam sobie osoby, które moim zdaniem, powtarzam moim zdaniem, Robią dużo pożytecznego, przede wszystkim dla swojej rodziny, dla swoich bliskich, ale które również zarażają pasją. I staram się w jakiś sposób raz podnieść ich na duchu w tej ich wędrówce ziemskiej i w tym ich wędrowaniu. A druga sprawa, staram się im pomóc zarówno materialnie, jak i niematerialnie, jeżeli jest taka potrzeba i konieczność. Oczywiście Szymon, jak zaobserwujecie na jego kanale, na kanale Leśny Relaks, bardzo ostatnio, w zasadzie od początku chyba, mówi o sprzęcie, który mu doskwiera. Szymon ma troje dzieci i wspaniałą małżonkę, która razem z nim uczestniczy w tym przepięknym wydarzeniu, jakim jest bytność na łonie natury i wychowywanie dzieci na łonie natury. Natomiast Szymonowi doskwiera brak sprzętu. Być może jest to spowodowane względami finansowymi, bo przy trójce dzieci no jest ciężko. Sam coś mogę na ten temat powiedzieć. Moje dzieci na szczęście już są dorosłe praktycznie, ale wiem jak to się odbywa. I Szymon mówi cały czas o sprzęcie, o pieniądzach za ten sprzęt i tak dalej, więc postanowiłem mu pomóc, postanowiłem mu udrożnić jakoś możliwość zarażania was pasją. Zarażania was pasją. I dlatego postanowiłem zrobić wyprawkę, taką podstawową wyprawkę. Nie będzie to jakieś tam nie wiadomo halo. Będzie to podstawowa wyprawka dla człowieka, który ewentualnie będzie zarażał was pasją. Na wszystkich kanałach ciekawą rzeczą jest to, iż wszyscy mówimy, że jest dużo śmieci w lesie, że są syfiarze, że palą ogniska tam, gdzie nie powinni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pada jedno stwierdzenie. Musimy edukować. Tylko że wiecie, musimy to tak jak Zagierka. Pomożecie? Pomożemy. A kto musi konkretnie? Kto? Ci, którzy biorą za to pieniążki, ci, którzy prowadzą kanały i robią dla was filmy za wasze pieniądze? Czy muszą edukować to rodzice, dziadkowie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej? Bo te osoby, które robią na tym pieniądze, oczywiście będą edukowały, bo mają z tego kasę, a wy im jak wierne klakiery bijecie brawo. Natomiast moim zdaniem przede wszystkim edukacja powinna odbywać się w domu rodzinnym, przede wszystkim, a później w szkole. A później w szkole. Dlatego też uważam, że Szymon czyni bardzo dobrze, ponieważ edukuje swoje dzieci, aby następne pokolenie, które nam wzrasta, które nam rośnie, żeby po prostu było dobre dla natury i żeby przede wszystkim wiedziało, o co w tej naturze chodzi.
Ale przejdźmy do konkretów. Sprzęt dla Szymona podzieliłem na kilka kategorii. Pierwszą kategorią to jest spanie, bo to jest najważniejsza i tak naprawdę najcięższa kategoria, którą możemy sobie wyobrazić i którą musimy bardzo pieczołowicie zebrać, aby móc uczestniczyć w użytkowaniu rzeczywistości leśnej, tak jak to nazywa mój przyjaciel Centurion. Pierwszą sprawą będzie śpiwór. Dla Szymka wybrałem śpiwór Mamut Nordic Oti z zakresem temperatur. Temperatura komfortowa to jest 0 stopni Celsjusza, czyli generalnie śpiwór na 3 sezony jak najbardziej, czyli wiosna, czyli jesień, czyli zima. W lecie wystarczy bądź jakiś śpiwór albo koc. Kolejną sprawą to jest pod czym spać. Dla Szymona wybrałem oczywiście tarp 3x3 od DD Hammock i to wydaje mi się, że powinno w zupełności wystarczyć oraz oczywiście odciągi, które Szymon sobie samodzielnie przygotuje. Kolejną rzeczą jest na czym spać. Mata plus karimata. Wydaje mi się, że taki zestaw pozwoli Szymonowi spać może nie w najcięższych warunkach, ale zakładam, że Szymon, zaczynając swoją przygodę z tak zwanym bushcraftem, nie nocuje w najcięższych warunkach, umówmy się. Kolejną sprawą to jest kuchnia obozowa. Co w tej kuchni się u Szymona znajdzie? Wybrałem palnik Mewa, ponieważ jak wiecie, nie zawsze możemy palić ognisko. Palnik, który mieści się w takim oto etui. Ja sobie to będę gdzieś tutaj układał, jeżeli mogę. I wybrałem podgrzewacz Wojska Polskiego, który zaopatrzyłem w zapałki oraz paliwo standardowe do tego zestawu oraz kawałek drutu. Dla znających temat nie muszę mówić, po co jest drut przy polskim podgrzewaczu. Trzeba zrobić po prostu sobie ruszt, jeżeli chcemy używać na przykład małego garnka. Do kuchenki gaz. Wydaje mi się, że dobry gaz, Optimus.
Co jeszcze do kuchni? Do kuchni, jako że Szymon ostatnio mówił, że kupuje tylko i wyłącznie w sklepie marketowym, postanowiłem dać Szymonowi, żeby spróbował tytanowy kubek Snow Peak oraz ustnik do tego kubka, tak aby nie poparzył sobie ust. Oczywiście w pokrowcu siateczkowym, ponieważ jest to nowy kubek, tak? Kolejną sprawą są garnki. Dwa kociołki, które Wojtek wczoraj, jeden większy, drugi mniejszy, jeden mieści się do drugiego, są to kociołki stalowe, które Wojtek wczoraj gdzieś jeszcze zakupował na szybko w sklepie. Spork znanej firmy Light My Fire, patelnia Murika, którą zapewne wtajemniczeni znają. Dla takiego smaczku bushcraftowego miska, z której Szymon będzie mógł spożywać posiłki i którą będzie mógł używać jako deskę do krojenia, odwracając ją do góry dnem. I to by były sprawy kuchenne. Jeżeli chodzi o następną kategorię, to jest zestaw ogniowy. Zestaw ogniowy przygotowałem dla Szymona w sakiewce skórzanej, mocnej, grubej sakiewce skórzanej, którą Szymon również może wykorzystać jako tak zwany worek zrzutowy. Sakiewka jest zamykana jak sakiewka. Można ją tym rzemieniem przytroczyć do paska bushcraftowego na przykład. I co mamy wewnątrz? Pudełko, w którym mamy smolną szczapkę wykonaną przeze mnie, sznurek jutowy z węgloną bawełnę. Dodatkowo w zestawie ogniowym Szymona Znajdują się rozpałki, które robię samodzielnie, zawsze, wybierając się na przykład zimą do lasu. Nasączam sobie waciki kosmetyczne stearyną, o czym wiecie. Dodatkowo w zestawie ogniowym będzie zapalniczka. Zapalniczka, którą dokładnie taka sama, jaką posiadam, napełniłem ją w dniu wczorajszym benzyną. Jest to zupełnie nowa zapalniczka. Zapalniczka różni się tym od Zippo, że ja w swojej trzymam już 2 lata benzynę i dzięki właśnie temu o-ringowi tutaj, dzięki uszczelce z tej zapalniczki nie wylewa się i nie utlenia przede wszystkim, nie ulatnia się nam benzyna. Krzesiwo chyba znanej firmy Mora Knife od noża Bushcraft Survival. Dodatkowo w takim etui kawałek skóry na zrobienie na przykład rozpałki i dwa różne krzemienie. Ten krzemień to jest krzemień ciemny spod Krakowa, a ten krzemień to jest krzemień brązowy z Jury Krakowsko-Częstochowskiej właśnie. Czym Szymon będzie tymi krzemieniami krzesał? Powiem Wam, jak przejdę do kolejnej kategorii. Dodatkowo w zestawie ogniowym, moim zdaniem przynajmniej, nie może zabraknąć czegoś takiego jak świeca stearynowa. Świeca stearynowa doskonale nadaje się jako paliwko, na przykład obcinając 1/5 z takiej świecy, wkładając to do papieru toaletowego, rozpalając krzesiwem, możecie zagotować spokojnie na tym kubek 300 ml wody. Jeżeli macie kawałek papieru, odpalicie sobie świeczkę, nakapiecie, to macie doskonałą rozpałkę na dzień następny. Jeżeli chcecie zrobić latarkę bądź latarenkę do czytania w nocy, możecie zobaczyć do mojego filmiku któregoś, w którym pokazywałem, w jaki sposób zrobić lampkę parafinową z puszki. Więc ta świeca będzie w jakiś sposób tutaj Zastępowała, powiedzmy, taką awaryjną, bardzo awaryjną rozpałkę. Kolejną sprawą to jest pas bushcraftowy, na którym Szymon może nosić nóż. Jest to pas norweski, pleciony, ręcznie wyrabiany, przywieziony przeze mnie z Norwegii. Dodatkowo atrybutem bushcraftera, moim zdaniem, jest anorak. Oto jest norweski anorak marki Navigare dla Szymona. Dodatkowo jest czapka do spania, dokładnie taka, jakiej ja używam. Bardzo lubię firmę Odlo, szwedzką. To jest akurat reklamówka jakaś, którą wziąłem chyba z 10 albo 15, jak byłem w Norwegii, bo po prostu leżały. A czapka jest termoaktywna i bardzo dobrze się nadaje do spania. Dodatkowo nie na wyprawę, ale na jednodniowe wyjście do lasu przygotowałem dla Szymka plecak Wisport Sparrow Egg w kolorze RAL 7013. Do tego plecaka przygotowałem Szymonowi, ponieważ standardowe nalgenki nie wchodzą do bocznych kieszeni, dwie butelki, które można zakupić w sklepie Jula po 7 zł. Butelki są o tyle fajne, że możemy sobie je powiesić na przykład również na gałęzi. Kolejną sprawą to są takie drobne, że tak powiem, upominki dla Szymona. Pierwszym z nich to będą krzemienie do uzyskania wody krzemowej, wody krzemionkowej. Bardzo zdrowa rzecz, można pić cały dzień i mam nadzieję, że Szymon będzie taką wodę pił, dzięki czemu na pewno nie zaszkodzi swojej rodzinie, a wręcz przeciwnie. Kolejną rzeczą to już dla małżonki i dla Szymona to jest czaga, błyskoporek podkorowy oraz przesypię za moment do woreczka oryginalny rosyjski Iwan Czaj. Przypominam, Iwan Czaj jest to, ja nakręcę materiał na ten temat, jak będziemy zbierali i suszyli i kisili nasz polski Iwan Czaj. Jest to herbata, która obowiązywała na świecie do końca XVIII albo do początku XIX wieku. Dopiero Anglicy, którzy skolonizowali Indię, zastąpili ją czarną herbatą. Tą herbatę wykonuje się z wierzbówki kiprzycy, która rośnie w Polsce. Notabene taki znany youtuber, który w zeszłym roku był na Turbaczu dzień przed naszym świętem, dzień przed świętem Ludzi Gór, nakręcił materiał, siedział na polu, na którym rosła wierzbówka kiprzyca. Możecie zobaczyć. Kolejną sprawą to są rzeczy, z których Szymon może wykonać podpałki, roztapiając to i nasączając czy to papier, czy to watę, czy gazę, czy bawełnę, czy jakikolwiek inny materiał, możesz, Szymonie, wykonać z tego sobie doskonałe awaryjne podpałki, takie, które między innymi zawarłem w Twoim zestawie ogniowym. Kolejną sprawą, słuchajcie, to są narzędzia. Ostatnio pod filmikiem, który włączyłem, który stworzyłem o pracy Victorinoxami, Szymon napisał mi w komentarzu, że jego marzeniem jest Victorinox. Więc pobiegłem do sklepu i masz hikera z dopiętym łańcuszkiem, aby ci się nigdy nie zgubił. Łańcuszek również oczywiście oryginalny, wyprodukowany przez markę Victorinox. Gwarancja wieczysta na prawidłowe użytkowanie tego noża. Dodatkowo dla małżonki Szymona, która czasami tam robi coś, pitrasi w kuchni, dwa nożyki. Dwa nożyki do kuchni. Są to nożyki marki Solingen. Nie są to noże do batonowania, nie są to noże do ciężkiej pracy, chociaż ten, powiem szczerze, że pokusiłbym się, aby go sprawdzić, ale jako że są to noże nowe, nie będę tego robił, ponieważ z takim zamierzeniem one zostały tutaj jakoś do mnie przytargane. I drugi nóż to jest nóż do filetowania. Szymon wybiera się na wczasy teraz tutaj w mojej okolice, więc myślę, że ryby będą dobrym pożywieniem dla rodziny, a jest ich w bród na każdym kroku. Oczywiście noże objęte są dożywotnią gwarancją.
Przepraszam, nie dożywotnią, trzyletnią gwarancją przez firmę Solingen. Dodatkowo do zestawu ogniowego, jak i do codziennego użytku postanowiłem dać Szymonowi nóż ESEE. Chyba jeden z najlepszych noży, które trzymałem w ręku. Jest to nóż ESEE 4HM w skórzanej pochwie o numerze serii 1345, czyli to jest 1345 nóż ESEE, który jest zmodyfikowany, doskonale trzyma się w ręku. Natomiast jak krzesać krzemieniami z tym nożem pokazałem na filmie o tym nożu. Dodatkowo oczywiście sznurek, na którym można przenosić nóż na szyi. Dodatkowo dowiązałem temblak, gdyby nie był potrzebny, to można go zdjąć. I oczywiście standardowe rzeczy, które ESEE daje do swoich produktów. Tak więc myślę, że taki zestaw będzie jak najbardziej dobry na początek, moim zdaniem, aby rozpocząć swoją przygodę na poważnie z bushcraftem. Natomiast najważniejszą rzecz zostawiłem sobie na deser. To jest najważniejsza rzecz, drogowskaz życia. Ja wiem, że rodzina Szymona jest bardzo wierząca. Dlatego postanowiłem dać Szymonowi kieszonkowy Nowy Testament, aby idąc do lasu mogli rozważać drogowskaz życia. Jaki jest przepis na Nowy Testament? Wystarczy powertować strony, otworzyć gdziekolwiek i przeczytać. Lecz przedtem musi wiele cierpieć i być odrzucony przez to pokolenie. Na przykład. I można rozważać takie zdanie godzinami. Zapewniam Was, leżąc w hamaku, leżąc na ziemi, bawiąc się z dziećmi, przez jedno stwierdzenie z drogowskazu życia można porozmawiać ze Stwórcą. Piękne? Chyba tak. Dlatego, Szymonie, Rodzina Bogiem silna. I z tą dedykacją pieszej 34. Wadowickiej Pielgrzymki zostawiam Ciebie i Twoją rodzinę. Mam nadzieję, że przygotowane przeze mnie prezenty, sprzęt, który tak bardzo pietyzujesz, pomoże Ci w osiągnięciu celu, pomoże Ci w tym, abyś pokazywał nam jeszcze bardziej, jeszcze więcej piękna, włączając w to Twoją rodzinę. Niech Wam służy, moi drodzy. Zostańcie w duchu i zapraszam serdecznie do lasu. Zaraz się tam wybieram.